Jeszcze raz serdecznie witam Państwa w imieniu swoim, Zarządu Stowarzyszenia Prometeus i wszystkich członków na tegorocznym balu charytatywnym. Dziękuję Państwu za wspaniałe, dobre serca i poproszę pana wójta gminy Konopiska Jerzego Żurka o kilka słów na początek.
Dziękuję. Witam Państwa serdecznie. Specyfika dzisiejszego balu, wszyscy wiemy. Specyfika dnia, dzień walentynki, dzień miłości. No i z tej okazji życzę Państwu dużo, dużo miłości na co dzień, nie tylko dzisiaj, ale na co dzień. No tak, także yy, mam nadzieję, że nie tylko będziemy się dobrze bawić, ale także nasz, nasze serduszka otworzą się na, na to, co w nazwie jest, bal charytatywny. Więc żeby nie przedłużać, bo jesteśmy tu po to, żeby się bawić, a nie wysłuchiwać tam jakichś przemówień, więc miłej zabawy i wszystkiego co najlepsze.
Jeszcze chwila części oficjalnej, bo wręczymy nagrody ufundowane przez Stowarzyszenie Prometeus Anioły Dobroci. Są to dla tych osób, które największe serca, jak w ubiegłym roku, po prostu wykazały w stosunku do naszych podopiecznych. I poproszę właśnie pana wójta i panią sekretarz o wręczenie Aniołów Dobroci. Pierwszy anioł dobroci dla pani Niny Pędziak. Dziękuję. Mamy jeszcze dwa anioły dobroci, których niestety właścicieli nie ma, no, nie mogli dojechać. Teraz życzę pani Państwu przyjemnej zabawy i dołączam się do życzeń walentynkowych pana wójta.
Proszę Państwa, gorące brawa.
Nowe życie na śniadanie pozwolę ci nim nakarmię szczęściem, nie bój się nakrusić, wypełnimy nim poduszki. Otwarte okno wpuszczę promienie. I wreszcie nas do końca ogrzeją. Wśród baboców otwórz oczy, już się śmiesz, dostaniesz od tej.
Cena wywoławcza pięćdziesiąt złotych. Ja przejdę, żebyście Państwo zobaczyli obraz. Cena wywoławcza pięćdziesiąt złotych. Myślę, że warto. Tutaj pan daje sto złotych. Eee, Julian Krzywi, co ty na to? Po raz drugi. trzysta pięćdziesiąt. Pan powiedział trzysta pięćdziesiąt, pan powiedział wcześniej trzysta pięćdziesiąt. No, my go za darmo nie oddamy. czterysta po raz trzeci. Wywoławcza pięćdziesiąt złotych. Wie pan, co to znaczy? sto dziesięć po raz pierwszy.
Dziadka jest piękniejszy i Para ślubny znak, statek na parę przed lasami. Kuchnia nasi, układ stoi, coś na górze pięknie śni. Fotograf tam zdjęcie zrobi, wszystko jak szyby, aż się śni. Para takie pięknie.
Piękny jest, przy dużym blok Bosmana, już przybywasz do rana, śpiew nie ruszał. Minęło nic więcej niż dziewięć miesięcy, siedzi ona blisko Minęło nic więcej niż dziewięć miesięcy, siedzi ona blisko. Miłość, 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 miłość.